Znaczy, to będzie film dla młodzieży, tak, właśnie o takiej przygodzie, że nie trzeba siedzieć w domu, można gdzieś wyjechać, coś porobić. No ale myślę, że naprawdę wszyscy będą zadowoleni, bo odwaliliśmy kawał dobrej roboty. Trzy minuty przed sceną albo dwie. Taka była moja technika, ale w końcu mnie przyciął pan reżyser na tym, że nie umiem tekstu dziesięć minut przed, tylko dwie minuty przed. I Kamila obiecała, że się mną zajmie i będę umiał na blachę przez cały czas.
Ja jestem Kornel.
Musiał mnie... Przepraszam, słówko, słówko, bo mi wypadło.
Prostym wierszem.
Nie, to wiem, pierwsze słowo. Przepraszam najmocniej.
Wiem, że najwięcej to właśnie przebiegłem tego dnia, jak były te konie. Wtedy to już po prostu miałem taką załamkę. Po prostu jak wróciłem, to nagrywaliśmy, nie wiem, tą scenę nagrywaliśmy około dwóch i pół godziny, albo nawet i trzech. I to tak cały czas tylko w tom i z powrotem, w tom i z powrotem. I jeszcze na przykład jak były ujęcia na Kamilę albo na Kornela, to też właśnie ja też musiałem biec, żeby oni mieli ten kontakt, żeby wszystko było. No, ale nie, nie mam pojęcia, ile wtedy przebiegłem, no ale dużo. Czułem to w nogach. Jak oni miały niestety lepszą kondycję ode mnie i ja nie wytrzymałem.
Liczę do dwóch, do trzech, do trzech.
Stary, te wakacje właśnie robią się super! Zapraszam wszystkich na film Klub Włóczykijów i tajemnica dziadka Hieronima. Premiera osiemnastego września. Oglądajcie.